Zapowiada się kolejna afera krzesełkowa. Wszyscy pamiętamy październik i wyścig do Brukseli premiera Tuska i prezydenta Kaczyńskiego. Obaj uparli się, że będą reprezentować Polskę na forum Unii Europejskiej. Obaj twierdzili, że mają jako jedyni do tego prawo i żaden z nich nie chciał ustąpić, co zaowocowało gigantycznym skandalem na arenie międzynarodowej. Tym razem już ten konflikt nie jest wygenerowany przez któregoś z naszych włodarzy, ale przez przewodniczących Unii Europejskiej Czechów, którzy oczekują od Polski jasnego określenia, kto będzie nas reprezentował i to może być tylko jedna osoba. Czeka nas kolejny spór kompetencyjny, kolejne wypowiedzi prawników, konstytucjonalistów, którzy będą wykładali, że ważniejszy jest ten albo jest drugi. Jest to problem, bo tak naprawdę ciągnie się ten, te spory między prezydentem i premierem ciągną się u nas od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, gdy przyjęliśmy aktualnie obowiązującą konstytucję. Ona niezbyt precyzyjnie rozdziela zakres kompetencji premiera i prezydenta, co stanowi pole do nadużyć, stanowi pole do nadinterpretacji, do zwyczajnych sporów o władzę. Powinniśmy to tak naprawdę rozwiązać, rozwiązać dawno temu. Tak naprawdę nie wymaga nawet to zmian w konstytucji, a tak naprawdę najbardziej prostej, elementarnej umiejętności politycznej, jaką jest sztuka zawierania kompromisu. Gdyby nasi politycy umieli ze sobą rozmawiać, gdyby umieli dogadywać się na zasadzie ja ustępuję tobie na tym polu, ty mi ustępujesz na tym polu, szukać kompromisów, budować sojusze, nasza polityka wyglądałaby kompletnie inaczej, nie byłoby tylu niepotrzebnego bicia piany i takiej straty czasu, jaka zapowiada się przy tym kolejnym sporze. I tak naprawdę tracimy niepotrzebnie prąd. W tym samym czasie minister Boni zgłasza projekt nowej ustawy, proponuje tysiąc dwieście złotych dopłaty osobom, które mają problemy ze spłatą własnego kredytu. Trudno oprzeć się wrażeniu, że tak naprawdę jest to ustawa bardzo populistyczna, która ma zdo- pomóc zdobyć rządowi tani poklask, coś w stylu becikowego wymyślonego przez rządy Platformy i Spra- Prawa i Sprawiedliwości kilka lat temu. Wygląda na to, że będzie to zwyczajny bubel prawny. Szkoda, że nasze władze nie poświęcają więcej czasu na dopracowanie tego typu ustaw, które są bardzo ważne i które rzeczywiście są potrzebne. Idą na skróty, a czas tracą na niepotrzebne spory o to, kto będzie nas reprezentował na szczycie Unii Europejskiej.